Siema, witam was na moim Instagramie. Zwykły dzień. Kaj prowadza kanał o kurierce, ale nie tylko. Teraz dużo wciepuja o diecie. Właśnie teraz byda jŏd właśnie takie pyszności, jak widać. Kurczak, brokuły i makaron. Więc teraz byda jŏd, nieważne, że jestem kurierem, trzeba znaleźć czas, żeby zdrowo zjeść. Zapraszam was na mój kanał, tam wyżej macie link, tam na górze. Więc subskrybujcie przede wszystkim, dawajcie lajki. Dzięki wielkie. Siema wszystkim na moim kanale. Zachęcam was wszystkich do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Zostawiając subskrypcja, to w sumie nie jesteście do niczego zobowiązani, nie? Ale i dlatego możecie zostawiać, jak możecie, jak wam się podoba to, co robię. Mamy czwartek, ostatni dzień w robocie i urlop od jutra. Jutro jada się na Wrocław po cura, tam a nazŏd, a potem się zobaczy co i jak. A jaki temat chciałem poruszyć? Ostatnio tam dostałem takie pytania od jakiegoś, że powiedzmy, widza. Chyba chce być w kurierce, albo może, przepraszam, albo może to jest klient, bo pytania są takie właśnie dwuznaczne. I zadał mi pytanie, czy kurier, kery odbierał paczki na przykład, nie wiem, w Gdańsku, dostarczŏ ta paczka też do Katowic, nie? No, my wiemy, że nie. I tu może tak w sumie bardziej może do klientów, jak to może wygląda. Paczka zanim, jak zamówi i zanim trafi do niego, to przechodzi przez kilka rąk, albo nawet kilkanaście. A wygląda to tak. Zamawiasz se paczka przez internecik z dostawą do siebie oczywiście. I taki kurier, który ma stałe na przykład odbiory w danym właśnie mieście, czyli w Gdańsku, na jakiejś tam ulicy, nie wiem, jakiejś Żwakowej na przykład. Jedzie se tam po robocie przeważnie, jak już wszystko rozwiezie, bierze te paczki i zawozi je na filia. Tam się rozładowuje, ale swoje na pewno musi też odczekać, bo czasami jest tak, że z godzina się czeka, zanim się pod rampa dojedzie. Czyli to nie jest tak, że kurier kończył rozwozić, jedzie do domu. To tak nie wygląda. Czeka pod tą rampą.
Na swoja kolej, jak już przyjdzie. Oczywiście nikt za niego tego nie rozładuje, a czasami jest cały bus paczek po 30 kilo. Ale taka robota. Musi to rozładować na taśma. Następny pracownik skanuje te wszystkie paczki, a kolejny pracownik ładuje to na, czy pracownicy już bardziej, ładują to na tira, na kontenery. Te kontenery se jadą tam w Polska, nie wiem, docelowo powiedzmy na Stryków, tak GLS ma w Strykowie ten, filia główno. Tam znowu to przełazi sortownia. I stamtąd, ze Strykowa na przykład, jedzie to dalij na Katowice. Czyli kolejny tir bierze te paczki, czyli zaś kolejni ludzie mieli te paczki w rękach. Ten tir se jedzie w nocy tam, bo oni w nocy jeżdżą. Oni go ładują, w nocy jedzie na Katowice. Dojeżdża do Czeladzi. No tam jest filia na przykład w Czeladzi z GLS-u. Jedzie się tam. No i podstawia się pod rampa. Kolejni magazynierzy rozładowują te tiry. Kolejny pracownik skanuje te paczki, że dojechały. I one se po taśmie lecą przez około 3-4 godziny na rozładunku i kurier se musi ta paczka wyłapać. Jeżeli już do niego dojdzie ona, że już jest uszkodzono, a jest na przykład fest, coś się rozlało, nie wiem, bo coś tam były jakieś płyny, to nawet tego nie bierze. Zostawia to po prostu na filii i zgłasza to. A jeżeli karton jest uszkodzony, nie wiem, dziura, cokolwiek, no to też zgłasza. Chłopaki z magazynu mu to oklejają taśmą firmową, no i bierze to, czyli ma podkładka, że to nie on uszkodził na busie, bo żaden w tym interes, bo potem musi protokół szkody pisać. Więc ci, co rzucają paczkami w ogóle, no to debile są według mnie, ciepają z nimi i potem muszą jeździć, żeby protokół szkody pisać. No, ale do czego zmierzam? Ta paczka ładuje na busa i jedzie na swój rejon, nie wiem, powiedzmy, że ma rejon w Siemianowicach, no blisko, blisko, do 100 kilometrów w sumie od bazy może mieć swój rejon. Tak, ja mam tam 80 na Rydułtowy. Sie jada na te Rydułtowy i właśnie przyjeżdżam do ciebie. I wtedy ci ta paczka doręczą. Tak to wygląda w skrócie. Wiadomo, że ta cała logistyka jest rozszerzona i pobrania, nie pobrania. Paczki ciężkie powinny być na dole na tych tirach, letkie na górze, żeby to się nie pogniotło, no ale różnie bywa. Zależy, jaki magazynier, czy pakuje byle jak, czy nie. Więc jak sami widzicie, zanim kurier dostanie ta paczka, to jeszcze z 10 ludzi ta paczka dotyko, maco, nie wiem, przekłado, inne paczki kładzie na to. No różnie tam z tymi paczkami się obchodzą. Jedni dbają o to, jedni nie.
Więc przeważnie w 90%, jeżeli paczka jest uszkodzona, to to nie jest wina kuriera, ino magazyniera. Tak ja to widzã. Ten, co ładowoł te tiry, a nie kuriera, bo ôn potym musi protokół szkody pisać. Więc drogi kliencie, nie miej pretensji do nas, bo my tym nie ciepiemy, bo tracimy czas na tym właśnie, żeby protokół szkody pisać. Powtarzam się trochę, ale tak to właśnie wygląda. I pamiętajmy, nic gębą się nie załatwi, znaczy gębą się wszystko załatwi, no ryjem się nic nie załatwi. Szacunek musi być w dwie strony. Kurier dla klienta, klient dla kuriera. I da się fajnie żyć. Dobrze o tym wiem. Mam super ludzi na rejonie. Nawet jak mnie pani poprosi, czy mogã później podjechać, a wiem, że będę jeszcze w tych godzinach na rejonie i ładnie ze mną gŏdŏ i w ogóle, no to jestem w stanie podjechać. Nie ma żadnego problemu do mnie, nie obrastōm w piórka, nie kozaczã na internecie potem, jaki jŏ to nie był chojrak, bo powiedział, nie wiem, wypierdalaj, spierdalaj, czy cokolwiek, nawet jak ktoś jest niemiły, powiem dzień dobry, dziękuję, do widzenia, obracam się na pięcie i zapominam. Bo czasami mnie zdenerwują, jak se wszystko już ułożã, ale no to wiadomo, każdemu nerwy puszczą. Jeżdżã w tym ponad 4 lata, prawie 5 lat. Staram się robić swoja robota dobrze. Jeżeli robiã coś źle i na filmikach też to widzicie, możecie tam powiedzieć. Ale ogólnie jest dobrze. Tyle wam chciałem powiedzieć w tym króciutkim odcinku. Może nie takim króciutkim, bo jest ponad 7 minut, beblōm do tego, kurde, telefonu. Ale idã sie chyba teraz dychać. Znaczy dychać, zajadã na firma, jest 13:30 i bydã dychoł sie na urlopie. Pewnie coś, może coś nagrōm z urlopu, choć raczej nie. Nie bydã sie głowy zawracoł. Wrócã do roboty, trzeba będzie sie przestawić, zaś że trzeba robić. Póki co tyle, pozdrawiam. Tak jak gŏdōm, dejcie suba. Niech sie ten czerwony, ten napis, co mŏcie go kaś tu, tu sie kaś wyświetlŏ, żeby sie zrobił szary. Taki jasno szary, coś koło tego. Tam jest taki dzwoneczek, trzeba w niego siulnąć, żeby sie takie właśnie gwiazdki koło niego zrobiły, czy kreseczki. Wtedy będziecie dostawać powiadomienia, że coś nagrołech nowego, że coś wskoczyło. No i jak mŏcie jakieś pytania, to pytajcie, szczególnie nowi kurierzy, no bo wiadomo, stary wyga to o co sie będzie pytoł, jak ôn w sumie wszystko wie, albo prawie wszystko wie. Może sie czegoś dowie, może jŏ sie czegoś dowiem. Chętnie coś nagrōm, o czym byście chcieli. Tyle ode mnie, pozdrawiam. Hej!